Siemanko, z tej strony IkerGames, a to jest otwieranie paczek w WebAppie w FIFA siedemnaście. Zaraz, od razu, po wystartowaniu WebAppa, jak tylko pojawił się post na kartomanii, postanowiłem otworzyć te paczki. Także zapraszam do zobaczenia, co jest w tych cztery paczki. Dostaliśmy od E A i w pierwszej jest Mitroglou. Cztery paczki dostaliśmy od E A. Jakieś specjalne z kartami. Dwie chyba rzadkie są w tych paczkach, cztery złote. Reszta kolorowych. Mitroglou fajnie na Quixel. Wyślijmy wszystkie do klubu. No i otwórzmy kolejną paczkę. Korzystajmy póki są. I w kolejnej paczce jest Roy Keane. Roy Keane z M L S-u, z L A Galaxy, kolega klubowy Ashleya Cole'a. To może go sobie wyślimy na listę transferową. A reszta do klubu przyda się na starter składy, może coś z tego zbudujemy jeszcze przed premierą, jak będę więcej paczek, jak więcej paczek otworzę. Jest paczka wypożyczenia legendy, tego mi brakowało w szesnastce, gdy zacząłem na WebAppie, a tu jest Edin Dzeko. Były piłkarz Manchesteru City, teraz w A S Romie. Tu nie ma nikogo do wysłania na listę transferową. I ostatnia paczka. All Players Pack. No i tu mamy Nolito, czyli świeży transfer Manchesteru City. Hiszpan na lewe skrzydło, bardzo wolny, ale może mieć dobrą wartość na rynku transferowym. No to wyślimy na listę transferową. Reszta do klubu. No i teraz brązowa paczka, w której prawdopodobnie nic ciekawego się nie trafi. Jak zwykle jakiś nie żyje. Czyż nie wiadomo, jak to przeczytać, bo to Norweg. No widać, że naturalny Norweg, tam z dziada pradziada Norweg. Niczym Muhammad Keita. No i paczka wypożyczenia legendy. Zobaczymy, jaką legendę będziemy mieli. Może Pele, a tu jest Szewczenko. No to jest mój ulubiony piłkarz, gdy jeszcze grał. Także będę zadowolony, będę mógł przetestować. Może jakiś filmik z testu Szewczenka się pojawi na kanale. No i to by było na tyle w tym odcinku. Takie mam karty w klubie. Tak to aktualnie wygląda. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z FIFA i nie tylko z FIFA. Cześć!